Cześć, lecimy do kolejnego tematu, czyli priority. Dobra, otwórzmy sobie jakąś pustą warstwę. Tutaj robiliśmy rzeczy w poprzednim odcinku, do których zapraszam, a dzisiaj się zajmiemy tymi priorytetami. Wyłączę wszystkie sekwencje, klikamy dwa razy off off, everything off i mamy wszystko wyłączone. No dobra, to się zajmijmy tymi priorytetami. Po co one są i do czego służą? No dobra, to stwórzmy sobie parę efektów do kwantumów. Efekty dimmera. W sumie możemy sobie tutaj załadować predefiniowane efekty, na przykład sinusa, i zapiszmy sobie to pod fader. Mamy efekt sinusa, nie? No dobra. Drugi efekt to będzie strobo. Oczywiście zachęcam robić strobo jako efekt, o ile się da tak zrobić, no bo jeśli chcemy nałożyć efekt na efekt, no to za bardzo się to nie da zrobić, ewentualnie chaserami, ale jeśli chcemy robić całościowe strobo, no to lepiej oczywiście to robić efektem, ponieważ przy różnych typach urządzeń nie musimy aktualizować wartości shuttera, LED pary możemy sobie adresować po prostu jako RGB, a nie z jakimiś dziwnymi kanałami shuttera, kolor efektów i tak dalej. No dobra, sobie zróbmy tutaj na przykład 400 BPM-ów i zapiszmy pod drugi fader. Zróbmy sobie to jako flash, to jako flash na przykład. Dobra. No to mamy tutaj sobie strobe i mamy sobie tego naszego sinusa. Zróbmy sobie jeszcze jeden efekt. Skopiujmy sobie tego sinusa i zróbmy sobie na przykład rampę. Przypuśćmy co 3. I to sobie zapiszmy jako drugie cue tutaj. No to mamy efekt sinusa, mamy efekt rampy. I włączamy sobie nasze strobo.
I w tej chwili włączyliśmy strobo. Jak tutaj sobie coś przełączymy, to to przejmuje znowu TQ, a chcemy, żeby strobo było nadrzędne nad tym wszystkim. Dlatego musimy zwiększyć priorytet tej sekwencji. Generalnie omijamy priorytet HTP i staramy się nie używać priorytetu super. Reszta priorytetów działa na bardzo podobnej zasadzie. Low, najniższy priorytet, LTP jest wyższy, high jest jeszcze wyższy, swap jest jeszcze wyższy, a super jest najwyższy. HTP przepuszcza nam wyższe wartości, ale w sumie ani razu go nie potrzebowałem akurat tego użyć, więc to raczej omijamy. Jeżeli chodzi o priorytet super, jest on ważniejszy niż programator. Więc jeśli zrobimy sobie tutaj na tym naszym strobie priorytet super i sobie go włączymy, to jeśli zrobimy sobie na przykład add effect 1, to nie przestanie nam mrugać. W tej chwili, jeśli to jest uruchomione, nasz programator nie zmienia nam wartości, które zapisaliśmy. Tu oczywiście nam zmieni, bo tego nie zapisaliśmy do tego cue, ale jeżeli chodzi o dimmer, co byśmy nie włączyli, nie da się. Więc raczej staramy się do swapa korzystać maksymalnie. I w tej chwili jak to nam działa. Zmieniamy tutaj sobie cue, to nam nie reaguje. Dopiero jak wyłączymy to, to nam zaczyna reagować. Kolejny przykład. Mamy na przykład kolory. Mamy tego naszego Quantuma, ustawmy sobie czerwony kolor, zapiszmy sobie tutaj ten nasz czerwony kolor, ustawmy sobie niebieski kolor i zapiszmy sobie nam tu niebieski kolor. Włączmy sobie biały kolor i zapiszmy pod przycisk biały kolor. Mamy tutaj czerwony i tak dalej. Na razie tu zrobię jako toggle, czyli włącz, wyłącz. Możemy jako flash, zazwyczaj będziemy używać jako temp albo flash, ale na potrzeby pokazania zrobię na razie toggle. I tutaj mamy biały kolor, tutaj mamy kolory. I przypuśćmy, że przyciskamy biały i chcemy, żeby ten biały cały czas był. Jeśli zmienimy kolory, to teraz te kolory zmienione są, a nie ten nasz biały. Więc analogicznie tutaj musimy zrobić wyższy priorytet.
W tej chwili biały jest cały czas. Tu sobie możemy przełączyć kolor i wracamy do tego, co sobie ustawiliśmy tutaj. Dobra, wyrzucimy sobie to i pokażę to na paru przykładach w moim show. Mamy tutaj sekwencję aranżu. Włączmy sobie tą sekwencję. Ta sekwencja jest jako high, dzięki czemu wszystkie inne rzeczy typu wybieranie kolorów i tak dalej nie reagują nam na tą sekwencję. Ustawię sobie teraz kolor na przykład wszystkich rzeczy na żółty. Jak widzimy, mogę sobie wcześniej ustawić jakieś efekty, przygotować. Dopiero jak wyłączę tą sekwencję, wróci nam ten żółty kolor. Do tego używamy priorytetów. Dzięki.